Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy płatki owsiane, które jesz każdego ranka, mogą w rzeczywistości szkodzić twojemu zdrowiu, zamiast mu pomagać? Dla wielu z nas płatki owsiane od dziesięcioleci są chwalone jako idealny produkt śniadaniowy. Mówi się nam, że są one zdrowe dla serca, obniżają poziom cholesterolu i stanowią pełnowartościowy wybór na początek dnia. Jednak prawda jest taka, że istnieją ukryte błędy, które sprawiają, że to zdrowe zboże staje się czymś znacznie bardziej szkodliwym, niż większość ludzi zdaje sobie sprawę. W tym filmie odkrywamy osiem najgroźniejszych błędów, które ludzie popełniają podczas jedzenia płatków owsianych. Błędy te są znacznie bardziej szkodliwe, niż mogłoby się wydawać. Od dodawania niewłaściwych dodatków po przygotowywanie płatków w sposób, który pozbawia je naturalnych właściwości, każdy błąd może po cichu podważać twoje zdrowie, nawet jeśli tego nie zauważasz. Zostań ze mną do samego końca, ponieważ ostatni błąd jest tym, o którym prawie nikt nie mówi. A jednak może to być najbardziej szkodliwy nawyk, który seniorzy nieświadomie powtarzają każdego ranka. Przeoczenie tego może oznaczać utratę potężnej szansy na ochronę zdrowia i poczucie siły każdego dnia. A teraz zacznijmy. Numer jeden. Dodawanie zbyt dużej ilości cukru i substancji słodzących do płatków owsianych. Jednym z najgroźniejszych błędów popełnianych podczas jedzenia płatków owsianych jest przekonanie, że łyżka cukru, miodu lub syropu smakowego jest nieszkodliwa. Rzeczywistość jest znacznie bardziej niebezpieczna, niż zdaje sobie sprawę wielu seniorów. Dodając cukier lub miód do miski, możesz myśleć, że dodajesz naturalną słodycz, ale w rzeczywistości zamieniasz proste, przyjazne dla serca zboże w bombę cukrową, z którą organizm ma trudności. W przypadku osób starszych, które często borykają się z problemami z kontrolowaniem poziomu cukru we krwi, ten jeden błąd może zwiększyć ryzyko powikłań cukrzycy, osłabić energię i przyczynić się do przyrostu masy ciała, który w późniejszych latach jest trudniejszy do zrzucenia. Pomyśl o tym w ten sposób. Same płatki owsiane są trawione powoli, zapewniając stały dopływ energii przez cały poranek. Jednak w momencie dodania przetworzonych substancji słodzących poziom cukru we krwi gwałtownie wzrasta, a następnie gwałtownie spada. Ten spadek powoduje uczucie wyczerpania, drżenia i ponownego głodu, co często prowadzi do przejadania się. Ta huśtawka nastrojów jest nie tylko nieprzyjemna. Z czasem obciąża serce, trzustkę, a nawet mózg. Powtarzające się wahania poziomu cukru we krwi są powiązane z problemami z pamięcią i wyższym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych. Podam przykład, który może być Ci znany. Wyobraź sobie mężczyznę o imieniu Richard, siedemdziesięciodwuletniego emeryta, który sądził, że dokonuje zdrowego wyboru. Każdego ranka dodawał do płatków owsianych dużą ilość brązowego cukru, ponieważ lubił jego smak. Początkowo czuł się pełen energii, ale już po godzinie ziewał i miał ochotę na kolejną przekąskę. Jego lekarz wyjaśnił mu później, że cukier powodował gwałtowny wzrost poziomu glukozy we krwi, niwelując wszystkie rzekome korzyści płynące z jego porannej rutyny. Richard zdał sobie sprawę, że jego zdrowe śniadanie w rzeczywistości szkodziło mu dzień po dniu. Nie musisz wpaść w tę samą pułapkę.
Jeśli chcesz dodać słodyczy do płatków owsianych, wybierz świeże owoce, takie jak jagody lub plasterki jabłka. Dostarczają one naturalnego błonnika i składników odżywczych, które równoważą naturalne cukry, zapobiegając gwałtownym skokom poziomu cukru. Szczypta cynamonu również może dodać smaku bez podwyższania poziomu cukru we krwi. Kluczem jest pamiętać, że twoim celem jest odżywianie, a nie zamiana śniadania w deser. Kiedy ludzie będą ci gratulować energii i sprawności w wieku siedemdziesięciu i osiemdziesięciu lat, nie będzie to dlatego, że dodawałeś cukr do owsianki. Będzie to dlatego, że szanowałeś swoje ciało na tyle, aby zapewnić mu powolne, stałe źródło energii, na które zasługuje. Mądry wybór każdego ranka pomaga poczuć kontrolę nad swoim zdrowiem, zamiast poddawać się ukrytym błędom, które po cichu cię wyczerpują. Numer dwa. Używanie paczek płatków owsianych instant pełnych dodatków. Kolejnym szkodliwym błędem jest sięganie po kolorowe paczki płatków owsianych instant, które obiecują szybkie i łatwe śniadanie. Mogą wydawać się wygodne, ale za tym wesołym opakowaniem często kryje się mieszanka sztucznych aromatów, konserwantów i dodatku cukru, które pozbawiają płatki owsiane ich naturalnych właściwości zdrowotnych. To, co powinno być pożywnym pełnoziarnistym produktem, zamienia się w coś bardziej zbliżonego do przetworzonej fast foodowej żywności, zwłaszcza gdy paczki te zawierają niewiele więcej niż rafinowane płatki owsiane, które są tak rozdrobnione, że organizm trawi je niemal natychmiast. Gdy płatki owsiane są przetwarzane w ten sposób, tracą większość błonnika, który utrzymuje stały poziom cukru we krwi i zapewnia uczucie sytości. Zamiast zapewniać powolne uwalnianie energii, płatki owsiane błyskawiczne powodują gwałtowny wzrost poziomu cukru we krwi, podobnie jak, jak kawałek białego chleba lub słodkie ciastko. Dla seniorów oznacza to większe obciążenie dla serca, reakcji insulinowej, a nawet nastroju w ciągu dnia. Może się to wydawać lekkim śniadaniem, ale może po cichu przyczyniać się do przyrostu masy ciała, zmęczenia i problemów metabolicznych. Pomyśl o Mary, osiemdziesięcioletniej babci, która wierzyła, że dokonuje mądrego wyboru, sięgając każdego ranka po smakowe paczki błyskawiczne. Lubiła wersję z brązowym cukrem klonowym, ponieważ była słodka i przygotowanie jej zajmowało mniej niż dwie minuty. Wkrótce jednak zauważyła, że już godzinę po posiłku znów czuje głód. Często sięgała po przekąski przed obiadem, a jej lekarz wyjaśnił, że nadmiernie przetworzone płatki owsiane i duża dawka cukru powodowały spadek energii. Mary przeszła na tradycyjne płatki owsiane i w ciągu kilku tygodni poczuła się bardziej syta, silniejsza i miała większą kontrolę nad apetytem. Problem nie dotyczy tylko dodanego cukru, choć jest to jego duża część. Chodzi również o dodatki chemiczne, które często są dodawane w celu poprawy smaku i przedłużenia okresu przydatności do spożycia. Nie są to składniki, które organizm naturalnie rozpoznaje lub które są dla niego korzystne. Wraz z wiekiem nasz organizm coraz gorzej znosi te ukryte substancje chemiczne, które mogą przyczyniać się do stanów zapalnych, problemów trawiennych i długotrwałego pogorszenia stanu zdrowia.
Jeśli chcesz w pełni wykorzystać zalety płatków owsianych, odpowiedź jest prosta. Wybierz płatki owsiane cięte lub tradycyjne płatki owsiane. Ich gotowanie trwa nieco dłużej, ale zachowują one naturalny błonnik i składniki odżywcze oraz pomagają dłużej czuć się sytym. Jeśli masz mało czasu, możesz ugotować większą porcję i przechowywać ją w lodówce przez cały tydzień, podgrzewając codziennie rano małe porcje. Ta niewielka zmiana eliminuje potrzebę stosowania płatków błyskawicznych i zapewnia Twojemu organizmowi prawdziwe wartości odżywcze, które powinny dostarczać płatki owsiane. Kiedy siadasz do miski owsianki, powinna ona chronić Twoje zdrowie, a nie powoli je niszczyć. Rezygnując z płatków błyskawicznych, pokazujesz swojemu organizmowi, że zależy Ci na nim na tyle, by zapewnić mu najlepsze możliwe paliwo. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer dwa poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Przejdźmy dalej. Numer trzy. Ignorowanie równowagi białkowej podczas jedzenia płatków owsianych. Jednym z najczęściej pomijanych błędów związanych z płatkami owsianymi jest traktowanie ich jako pełnowartościowego posiłku, podczas gdy w rzeczywistości często brakuje w nich wystarczającej ilości białka, aby utrzymać organizm w dobrej kondycji i zapewnić mu stabilność. Płatki owsiane są bogate w błonnik i węglowodany złożone, ale bez dodania źródła białka poziom cukru we krwi szybko wzrasta, a następnie spada, pozostawiając uczucie zmęczenia i niezadowolenia. Dla seniorów może to być szczególnie szkodliwe, ponieważ wraz z wiekiem nasze ciała w naturalny sposób tracą masę mięśniową, a bez białka trudniej jest utrzymać siłę, równowagę i niezależność. Wyobraź sobie mężczyznę o imieniu George, siedemdziesiąt sześć latka, który codziennie rano jadł płatki owsiane, ponieważ uważał je za najzdrowszy wybór. Lubił je bez dodatków, czasem z odrobiną mleka, ale niczym więcej. W ciągu kilku godzin czuł się ociężały i szukał przekąski w spiżarni. Jego energia spadła przed południem i nie mógł zrozumieć, dlaczego. Kiedy jego dietetyk wyjaśnił mu, że jego płatki owsiane nie zawierają białka, jakby zapaliła mu się żarówka. George zaczął dodawać do swoich porannych płatków jogurt grecki i posiekane orzechy. Nagle miał energię, która pozwoliła mu spokojnie dotrwać do pory obiadowej. Bez białka płatki owsiane zachowują się jak samochód z benzyną, ale bez oleju, mają dużo paliwa, ale nie ma nic, co pozwoliłoby silnikowi pracować płynnie. Białko spowalnia trawienie węglowodanów, zapobiegając gwałtownym wahaniom poziomu cukru we krwi. Wspomaga również pracę mięśni, pomaga w naprawie tkanek i przyczynia się do uczucia sytości, które utrzymuje się przez wiele godzin. Seniorzy, którzy zaniedbują białko rano, mogą doświadczać większej liczby upadków, wolniejszego powrotu do zdrowia po urazach i większych trudności w utrzymaniu aktywnego trybu życia, który pozwala zachować sprawność serca i umysłu.
Dodawanie białka nie musi być skomplikowane. Łyżka masła orzechowego lub mi dodana do płatków owsianych dostarcza zarówno białka, jak i zdrowych tłuszczów. Garść orzechów włoskich lub migdałów dodaje chrupkości, jednocześnie wspierając zdrowie mózgu. Nawet jajko na twardo jako dodatek może dopełnić posiłek. Dla tych, którzy preferują nabiał, odrobina mleka lub łyżka twarogu może przekształcić płatki owsiane z jednowymiarowej miski węglowodanów w zbilansowane, pożywne śniadanie. Piękno owsianki polega na tym, że jest ona niczym czyste płótno, ale jeśli nie zadbasz o jej zbilansowanie, ryzykujesz pozbawienie swojego organizmu siły, której potrzebuje w złotej jesieni życia. Potraktuj każdy posiłek jako okazję do ochrony mięśni, ustabilizowania energii i przypomnienia organizmowi, że nadal dbasz o niego. Kiedy szanujesz swoje ciało w ten sposób, ono odwdzięcza się jasnością umysłu, stałą energią i odpornością na wyzwania związane z procesem starzenia się. Numer cztery. Przeładowywanie płatków owsianych niezdrowymi dodatkami. Innym błędem, który popełnia wiele osób, jest przekonanie, że skoro podstawą są płatki owsiane, to wszystko, co się na nie nakłada, musi być zdrowe. Jednak takie myślenie może być mylące. Zbyt często seniorzy dodają dodatki, które zmieniają zdrową miskę w coś bardziej przypominającego słodki deser niż pożywne śniadanie. Dodając czekoladowe chipsy, bitą śmietanę, słodkie suszone owoce lub smakowe śmietanki, możesz mieć wrażenie, że sprawiasz, że owsianka jest smaczniejsza, ale dodajesz również ukryte kalorie, niezdrowe tłuszcze i dodatki chemiczne, które obciążają organizm. Weźmy na przykład Susan, sześćdziesięcioośmioletnią kobietę, która uwielbiała sprawiać, by jej poranna owsianka była wyjątkowa. Posypywała ją słodzonymi żurawinami, polewała smakową śmietanką, a czasem dodawała nawet garść ciastek. Uważała, że owsianka daje jej prawo do objadania się, ale z czasem zaczęła zauważać, że jej talia się powiększa, a poziom cholesterolu rośnie. Jej lekarz wyjaśnił, że chociaż płatki owsiane są dobre, dodatki niwelowały ich zalety. Zamieniając słodkie dodatki na świeże jagody i posypkę z nasion lnu, Susan odkryła, że może nadal cieszyć się satysfakcjonującym śniadaniem bez szkody dla zdrowia. Prawda jest taka, że wybrane dodatki mają tak samo duże znaczenie jak same płatki owsiane. Słodkie suszone owoce mogą wydawać się nieszkodliwe, ale większość z nich jest pokryta dodatkiem cukru, który powoduje gwałtowny wzrost poziomu glukozy we krwi. Aromatyzowane śmietanki często zawierają sztuczne składniki, które przyczyniają się do stanów zapalnych i z czasem osłabiają organizm. Nawet granole, którą wiele osób uważa za zdrową opcję, często zawiera dodatki olejów i substancji słodzących, przez co nie różni się niczym od cukierków w przebraniu. Zamiast tych szkodliwych dodatków, wybieraj dodatki, które dostarczają prawdziwych wartości odżywczych. Świeże owoce, takie jak banany lub jagody, dostarczają witamin, błonnika i naturalnej słodyczy. Nasiona chia i nasiona lnu dostarczają kwasy tłuszczowe omega trzy, które wspierają zdrowie serca i mózgu.
Szczypta cynamonu może wzbogacić smak, jednocześnie pomagając ustabilizować poziom cukru we krwi. Nawet odrobina jogurtu naturalnego może przekształcić płatki owsiane w kremowy posiłek bogaty w białko, bez wyrzutów sumienia. Pamiętaj, że na tym etapie życia twoje ciało jest jak precyzyjnie nastrojony instrument. Każdy wybór, którego dokonujesz, albo je wzmacnia, albo osłabia. Przeładowanie płatków owsianych szkodliwymi dodatkami jest jak wylewanie lepkiego syropu na skrzypce. Zatyka to piękno, które już tam jest. Wybierając dodatki mądrze, szanujesz swoje zdrowie i pozwalasz naturalnym walorom płatków owsianych zabłysnąć. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer cztery poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer pięć. Spożywanie płatków owsianych bez wystarczającej różnorodności w diecie. Jednym z najpoważniejszych błędów popełnianych przez seniorów jest nadmierne poleganie na płatkach owsianych, spożywanie ich każdego ranka bez zachowania równowagi lub rotacji. Chociaż płatki owsiane są rzeczywiście pożywnym pokarmem, żaden pojedynczy składnik nie powinien dominować w diecie dzień po dniu. Kiedy zbytnio polegasz na jednym produkcie spożywczym, tracisz szeroki zakres witamin, minerałów i składników odżywczych, które dostarczają inne posiłki. Może to spowodować niedożywienie organizmu, nawet jeśli uważasz, że odżywiasz się zdrowo. Weźmy na przykład Harolda, siedemdziesięcioczteroletniego mężczyznę, który codziennie rano bez wyjątku jadł płatki owsiane. Wierzył, że trzymając się tego samego posiłku, zachowuje dyscyplinę i zdrowie. Jednak z czasem zaczął czuć się coraz bardziej zmęczony i zauważył, że jego trawienie nie przebiega tak sprawnie jak kiedyś. Po rozmowie z dietetykiem odkrył, że jego organizmowi brakuje niektórych składników odżywczych, których nie dostarcza sama owsianka, takich jak witamina B dwanaście, kwasy tłuszczowe omega trzy i białka wyższej jakości. Dodając do owsianki jajka lub zamieniając ją na koktajl ze szpinakiem i owocami, Harold odzyskał energię i równowagę, które, jak sądził, utracił wraz z wiekiem. Twoje ciało potrzebuje różnorodności, ponieważ każdy składnik pokarmowy wnosi coś wyjątkowego. Owsianka dostarcza błonnika, magnezu i węglowodanów złożonych, ale nie zapewnia wszystkiego. Jeśli jesz tylko płatki owsiane, ryzykujesz powstanie luk w swoim odżywianiu. Osoby starsze szczególnie potrzebują zrównoważonej diety zawierającej białko, zdrowe tłuszcze i całą gamę witamin, aby zachować mocne kości, zdrowe serce i bystry umysł. Zmiana składu śniadań nie oznacza rezygnacji z płatków owsianych. Oznacza to zapewnienie organizmowi różnorodności. W niektóre dni możesz zjeść jajecznicę z warzywami, a w inne jogurt ze świeżymi owocami i orzechami. Kiedy jesz płatki owsiane, potraktuj je jako część szerszej rotacji, a nie jedyną opcję.
W ten sposób wzmacniasz odporność swojego organizmu, chroniąc się przed niedoborami, które z czasem mogą osłabić twoją energię i zdrowie. Prawda jest taka, że nasze ciała zmieniają się wraz z wiekiem i wymagają większej uwagi, aby zachować równowagę. Codzienne spożywanie płatków owsianych bez U jest jak granie w kółko tej samej nuty na fortepianie. Przez chwilę może to brzmieć przyjemnie, ale w końcu muzyka traci swoją harmonię. Wprowadzając różnorodność do swoich poranków, przywracasz rytm zdrowia i utrzymujesz organizm w dobrej kondycji. Numer sześć. Ignorowanie wielkości porcji podczas przygotowywania płatków owsianych. Może cię to zaskoczyć, ale jednym z najbardziej szkodliwych błędów związanych z płatkami owsianymi jest podawanie sobie zbyt dużych porcji. Wiele osób starszych uważa, że skoro płatki owsiane są zdrowe, to im więcej, tym lepiej. W rzeczywistości jednak przejadanie się, nawet zdrową żywnością, może po cichu prowadzić do przyrostu masy ciała, dolegliwości trawiennych i problemów z poziomem cukru we krwi. Owsianka jest bogata w węglowodany, a spożywana w zbyt dużych ilościach może obciążać organizm, zwłaszcza u osób, których metabolizm spowolnił wraz z wiekiem. Weźmy na przykład Ellen Lanar, siedemdziesięciodziewięcioletnią kobietę, która każdego ranka z dumą napełniała swoją miskę dwiema lub trzema czubatymi łyżkami płatków owsianych. Dodawała do nich mleko, trochę owoców i czuła, że zapewnia swojemu organizmowi najlepszy możliwy start w dzień. Jednak z czasem zauważyła, że jej ubrania stały się ciaśniejsze, a jej energia spadła. W południe jej lekarz wyjaśnił, że chociaż płatki owsiane były dobrym wyborem, jej porcje były po prostu zbyt duże w stosunku do potrzeb jej organizmu, a nadmiar węglowodanów był magazynowany w postaci tłuszczu. Dzięki zmniejszeniu porcji i zrównoważeniu jej białkiem Ellen wkrótce poczuła się lżejsza, silniejsza i znacznie bardziej energiczna. Problem z dużymi porcjami polega na tym, że nie są one łatwo zauważalne. Duża miska płatków owsianych może wyglądać nieszkodliwie, ale po strawieniu szybko zamienia się w glukozę. Bez wystarczającej aktywności fizycznej lub białka, które zrównoważyłoby jej działanie, cukier ten pozostaje we krwi, obciążając narządy i powodując stany zapalne. W przypadku seniorów cierpiących na choroby serca, zapalenie stawów lub cukrzycę może to niepostrzeżenie zwiększać obciążenie organizmu każdego dnia. Rozwiązaniem jest świadomość wielkości porcji. Dla większości seniorów skromna porcja wielkości małej miseczki wystarczy, aby zapewnić stały dopływ energii bez przeciążenia organizmu. Połączenie tej porcji ze zdrowymi tłuszczami, białkiem i świeżymi produktami sprawia, że jest ona jeszcze bardziej odżywcza. Celem nie jest jedzenie mniej, ale jedzenie mądrze, dostarczając organizmowi dokładnie to, czego potrzebuje, bez naruszania równowagi. Zwracając uwagę na porcję, chronisz się przed powolnym przybieraniem na wadze, dyskomfortem związanym z wzdęciami i niebezpiecznymi wahaniami poziomu cukru we krwi, które osłabiają twoją siłę. Potraktuj miskę płatków owsianych jak lekarstwo. Zbyt mała porcja może nie pomóc, ale zbyt duża może stać się szkodliwa. Odpowiednia dawka pozwala utrzymać organizm w równowadze i zapewnia energię na cały dzień.
Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, napisz komentarz pod numerem sześć poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które dostarczają informacji i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer siedem. Zapominanie o ukrytej wrażliwości na owies. Innym błędem, który często pozostaje niezauważony, jest założenie, że płatki owsiane są bezpieczne dla wszystkich, podczas gdy w rzeczywistości niektóre osoby, w tym seniorzy, mogą mieć ukrytą wrażliwość na owies, która po cichu wpływa na ich zdrowie. Chociaż sam owies nie zawiera glutenu, często jest przetwarzany w zakładach, które zajmują się pszenicą, co może prowadzić do zanieczyszczenia krzyżowego. W przypadku osób starszych z nietolerancją glutenu lub celiakią nawet niewielkie zanieczyszczenie może powodować dolegliwości trawienne, bóle stawów lub mgłę mózgową, które łatwo przypisać starzeniu się, a nie diecie. Weźmy na przykład Margaret, siedemdziesięciolatkę, która codziennie rano jadła płatki owsiane, ale skarżyła się na wzdęcia, skurcze żołądka i zmęczenie w ciągu dnia. Zakładała, że jej dolegliwości są po prostu częścią procesu starzenia się, dopóki jej lekarz nie zasugerował jej wypróbowania certyfikowanych płatków owsianych bezglutenowych. W ciągu kilku tygodni jej problemy trawienne ustąpiły, poprawiła się jej energia i znów poczuła się sobą. To nie sam owies był wrogiem, ale ukryte ślady glutenu, które przez lata negatywnie wpływały na jej zdrowie. Oprócz glutenu niektórzy seniorzy mogą odkryć, że ich układ pokarmowy jest bardziej wrażliwy na błonnik niż kiedyś. Owies jest naturalnie bogaty w błonnik rozpuszczalny, który generalnie jest korzystny dla zdrowia serca i układu pokarmowego, ale w większych ilościach, zwłaszcza bez wystarczającej ilości wody, błonnik może powodować wzdęcia lub zaparcia. Seniorzy, którzy już mają wolniejsze trawienie, mogą odczuwać dyskomfort po spożyciu płatków owsianych, jeśli nie zrównoważą ich odpowiednim nawodnieniem i łagodną aktywnością, taką jak spacer. Nie oznacza to, że należy zrezygnować z płatków owsianych. Oznacza to raczej, że należy uważnie słuchać swojego ciała. Jeśli po spożyciu owsa odczuwasz stały dyskomfort, wybierz produkty certyfikowane jako bezglutenowe i zwracaj uwagę na całkowitą ilość spożywanego błonnika. Owsiankę należy popijać dużą ilością wody i pamiętać, że umiar jest twoim sprzymierzeńcem. Twoje ciało komunikuje się w cichy sposób, a czasami nadwrażliwość pokarmowa objawia się zmęczeniem, zaburzeniami trawienia lub utrzymującymi się bólami. Ignorowanie tych sygnałów tylko pogłębia problem, ale kiedy potraktujesz je poważnie i dostosujesz swoje nawyki, nie tylko chronisz swoje zdrowie, ale także przypominasz sobie, że starzenie się nie polega na akceptowaniu dyskomfortu, ale na znalezieniu mądrzejszych sposobów na dobre samopoczucie. Numer osiem. Przekonanie, że sama owsianka rozwiąże wszystkie problemy zdrowotne. Ostatnim i prawdopodobnie najniebezpieczniejszym błędem jest stawianie owsianki na piedestale i zakładanie, że samo jej spożywanie gwarantuje dobre zdrowie.